W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o najgorszych ojcach w serialu 19+. Na samym początku myślałem, że będzie ich mało, no ale się przeliczyłem. W stworzeniu tego rankingu pomógł mi kolega wraz z osobami, które teraz tutaj widzicie. Jeśli ci się spodobał ten film, to nie zapomnij o łapce w górę. W mojej ocenie najgorszym ojcem jest Wnyk, ponieważ jest alkoholikiem, stosuje przemoc wobec swoich dzieci, nie zajmuje się nimi i jest darmozjadem, bo nawet nie ma roboty. Z Mariana to był niezły numer i zasługuje na drugie miejsce, bowiem jest taki sam jak ten z pierwszego miejsca, tylko z taką różnicą, iż złamał sobie rękę, a później prawie go zabił. Był to trudny wybór, ale małe dzieci nie potrafią się bronić, a Seba był już na tyle dorosły, że powinien się obronić, tylko dlatego dałem go na to miejsce. Krzysiek jest przykładem ojca doskonałego, to znaczy dawcy. W ogóle nie interesuje się swoim dzieckiem, o którym jednak była mowa na początku odcinka. Info wysłał mi Kacper, też nie płaci na nią alimentów. Zapewne córeczka Krzyśka żyje z luftu. Kamil zasługuje na to czwarte miejsce, ponieważ chciał zmusić Lucy do czego strasznego. Chyba każdy wie, o co mi chodzi, jeśli nie, to zagadka. Ciąża, lekarz, a później nima. Ale też nie wiadomo, co by było, gdyby nie zginął. Mógłby być dobrym ojcem lub też coś zrobić Damiankowi. Tego niestety nigdy się nie dowiemy. Ojciec Leny, czyli Mateusz, jest na piątym miejscu. Generalnie mężczyzna nigdy nie interesował się córką. Jedynie jak czegoś od niej potrzebował, to wiedział, gdzie jest. Kiedy Lena oddała mu nerkę, to facet nawet się ogarnął. Dlatego jest na piątym miejscu. Mareczek to też taki niezły numer. Ojcowi Ali nic nie pasowało. Była z facetem źle. Przyjaźniła się z Sebą też źle. Chodzi mi tutaj o pierwszy sezon. Była z Magdą to bardzo źle. Temu facetowi raczej nie szło dogodzić. Teraz pewnie jest dumny Ali, że ratuje małpy. I w końcu nie jest już dziewczyną. W końcu to homofob. Z przykrością muszę tutaj dodać mecenasa Pawlaka, który gardził swoim synem Kamilem. Chciał sterować jego życiem, studiami i z kim się spotyka. Nie był za dobrym ojcem, aczkolwiek obecnie facet do rany przyłóż. Miłosz powinien kupić sobie bluzkę z napisem Super Ojciec. Nie to, że facet nie potrafi ogarnąć swojego syna, to w dodatku był rozpuszczony jak bezpański bicz. Kiedy robił coś nie po jego myśli, to od razu na niego krzyczał. Dlatego też Lena go zostawiła. Szymon też powinien se kupić taką samą bluzkę jak Miłosz. Chłopak generalnie jest nieodpowiedzialny. Kiedy miał pod opieką swoją córkę, to postanowił zjarać się z Sarą. Tylko to mi się nie spodobało, dlatego też dodałem go na ostatnie miejsce. Nie pogniewam się, jeśli dasz znać w komentarzu, który ojciec zasłużył na miano najgorszego.